Przedwczoraj notatnik A I NotebookLM został zaktualizowany o funkcję pozwalającą tworzyć podsumowania wideo załączonych tam materiałów w języku polskim. Efekt tego jest świetny i z pewnością każdy nauczyciel, wykładowca, student i uczeń będzie pod wrażeniem tej funkcji. No, zaledwie kilkoma kliknięciami można dostać rzeczowe podsumowanie naszych materiałów, które wrzucimy właśnie do tego notatnika L M. Mogą to być pliki P D F, mogą to być filmy z YouTube'a, możemy załączyć tam nasze dokumenty z dysku Google'a, prezentacje, możemy nawet wrzucić link do całej strony internetowej. E, to podsumowanie, które dostaniemy, będzie się naprawdę przyjemnie słuchało, e, co obiecuję Wam pokazać pod koniec tego filmu. I prawdę mówiąc, nie mogę się doczekać, jak kreatywne osoby wykorzystają tą funkcję w przyszłości. Jeśli korzystaliście już wcześniej z Notebooka L M, to waszym domyślnym językiem prawdopodobnie będzie jeszcze język angielski. Nie ma problemu, zmiana na język polski to zaledwie kilka kliknięć. Wystarczy u góry w ustawieniach wybrać język wygenerowanych treści i tam, jeżeli nie będzie języka polskiego, rozwijamy sobie listę i szukamy języka polskiego. O, dajemy zapisz i tyle. Notatniki są gotowe do robienia. Dobrze, to teraz w praktyce zobaczymy, jak tworzyć takie podsumowanie audio i no, jakie efekty tutaj można dostać, na jakie efekty możemy liczyć. Ja stworzę sobie nowy no-, notatnik w Notebooku L M. E, robimy to oczywiście klikając utwórz nowy, kiedy jesteśmy na stronie głównej i prześlę sobie źródła takie jak przewodnik po Bielsku, pobrany ze strony miasta Bielska Białej. Mam przygotowane takie dwa. Oraz dodam jeszcze witrynę, na przykład wpis w Wikipedii z Bielska Białej, dotyczący Bielska Białej. I to są trzy źródła, które dodałem do tego notatnika. E, te przewodniki wyglądają właśnie tak. Jest tutaj masa informacji, zobaczcie, że są tutaj zdjęcia. E, jest to podzielone na dwie kolumny, ale NotebookLM sobie da radę. Tutaj mamy z kolei taką wąską książeczkę, również mamy masę tekstu, mamy też jakieś zdjęcia. To wszystko zostało teraz wgrane do naszego notatnika. I teraz zobaczcie, po prawej stronie w takim panelu o nazwie Studio znajduje się podsumowanie audio. Klikając na guzik Wygeneruj, stworzymy sobie właśnie nasze podsumowanie audio w języku polskim. Ja teraz go kliknę, e, natomiast tworzenie tego może potrwać kilka minut, więc żeby nie przedłużać, przełączę się od razu do momentu, kiedy to będzie gotowe.
Ok, podsumowanie się wygenerowało, trwało to około sześciu minut. Zobaczcie sami teraz, jakie są tego efekty.
Witajcie. Dzisiaj bierzemy na warsztat Bielsko-Białą. Mamy trochę informacji z Wikipedii, trochę z przewodnika turystycznego. Zobaczymy, co uda nam się wyciągnąć o tym mm, ciekawym mieście.
Cześć, tak, Bielsko-Biała to rzeczywiście mm, fascynujący przypadek. Wiesz, formalnie to jedno miasto dopiero od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Krótko, prawda?
Dopiero od pięćdziesiątego pierwszego? To faktycznie późno.
No właśnie. A wcześniej dwa odrębne miasta. Śląskie Bielsko i Małopolska Biała.
Rozdzielone rzeką, Białą, zgadza się.
Dokładnie, rzeka Biała. I to nie była taka zwykła granica, wiesz, tylko administracyjna. Przez wieki to była granica państwowa i nawet diecezjalna.
Niesamowite. Dwa światy tuż obok siebie. Jak to wyglądało historycznie? Bielsko było chyba czeskie.
Tak, Bielsko od czternastego wieku było w Królestwie Czech, potem przeszło pod Habsburgów, a Biała. Biała powstała później, w szesnastym wieku i była w Polsce. A po siedemnastym siedemdziesiątym drugim?
Zabór austriacki, Galicja.
Otóż to. Ale co ciekawe, oba miasta w końcu znalazły się w monarchii Habsburgów.
I to je zbliżyło.
Tak, to był powiedzmy początek integracji. Szczególnie e, zniesienie granicy celnej pod koniec osiemnastego wieku, no i budowa tego słynnego traktu cesarskiego. To bardzo ułatwiło kontakty, handel.
Czyli gospodarka je połączyła, zanim polityka na to pozwoliła.
Można tak powiedzieć. Już w dziewiętnastym wieku tworzyły razem silny ośrodek przemysłowy. A propos przemysłu. Wspominałeś o przewodniku, co tam mamy?
Przewodnik mocno podkreśla te wielowiekowe tradycje rzemieślnicze, sukiennictwo zwłaszcza. To była podobno podstawa dla późniejszej industrializacji w dziewiętnastym wieku. Jak to jest dzisiaj? Ta przemysłowa tradycja przetrwała?
Oj, przetrwała, przetrwała. Oczywiście zmienił się profil, ale przemysł nadal jest tu bardzo silny. Najbardziej znana jest pewnie fabryka silników, teraz Stellantis, dawniej F C A Poland, a jeszcze wcześniej F S M.
Fabryka samochodów małolitrażowych, tak. Maluchy stamtąd wyjeżdżały?
Dokładnie, teraz to część katowickiej specjalnej strefy ekonomicznej. Tam dominuje motoryzacja, Cooper Standard, Z F, dużo tego.
Czyli nie tylko Fiat, znaczy Stellantis.
Nie, nie. Są też inne znane marki. Masz Bielmar od Tłuszczew, pewnie kojarzysz. Polmos też tu jest, Aluprof, systemy aluminiowe, G E Power, jest też Beskidzki Inkubator Technologiczny, który wspiera nowe firmy. Więc dzieje się sporo.
Skoro był taki boom przemysłowy w dziewiętnastym wieku, to musiało się to odbić na mieście.
Stąd ten mały Wiedeń.
Trafiłeś w sedno. Właśnie ten dynamiczny rozwój, te pieniądze z przemysłu pozwoliły na budowę naprawdę reprezentacyjnych gmachów. Architektura przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, często secesja, no, przypominała Wiedeń. Stąd ta nazwa.
Co konkretnie powstało?
Och, dużo tego. Teatr, przepiękny budynek, dzisiaj Teatr Polski, imponujący dworzec kolejowy, poczta główna, no i oczywiście kamienice, wille bogatych przemysłowców. To wszystko nadało miastu taki, wiesz, wielkomiejski sznyt.
A kultura? Poza architekturą, bo Bielsko-Biała to też, no, legendy.
Jasne. Przede wszystkim Teatr Lalek Banialuka, znany na całym świecie, naprawdę.
Banialuka, no tak?
I studio filmów rysunkowych, absolutna ikona. Reksio, Bolek i Lolek.
Klasyka polskiej animacji.
Dokładnie. I super sprawa, że niedawno otworzyli tam interaktywne centrum bajki i animacji Oko. W końcu.
Świetnie. A coś bardziej współczesnego.
Też jest. Mają nowoczesną salę koncertową, Cavatina Hall, i jest znany festiwal jazzowy Lotos Jazz Festival, teraz chyba pod inną nazwą, ale wciąż się odbywa.
Czyli miasto żyje kulturą. Historia, przemysł, kultura. A ludzie? Wikipedia podaje dane demograficzne, które nie są zbyt optymistyczne.
Niestety masz rację. Szczyt liczby mieszkańców, ponad sto osiemdziesiąt cztery tysiące, był w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Od tamtej pory populacja spada. Prognozy na dwa tysiące pięćdziesiąty mówią o, hmm, około stu trzydziestu trzech tysiącach.
Spory spadek. Z czego to wynika?
Przyczyny są złożone, jak zwykle. Dane z dwa tysiące dwudziestego roku pokazują ujemny przyrost naturalny, czyli więcej zgonów niż urodzeń. Do tego dochodzi ujemne saldo migracji wewnętrznych. Ludzie wyjeżdżają, pewnie do większych miast albo za granicę.
To trend znany z wielu polskich miast, niestety.
Tak, to nie jest tylko problem Bielska-Białej. Wiele ośrodków regionalnych się z tym zmaga.
Dobrze, spróbujmy to jakoś podsumować. Bielsko-Biała jawi się jako miasto, no, naprawdę złożone. Z jednej strony to połączenie dwóch różnych miast, śląskiego i małopolskiego.
Z tą rzeką pośrodku, która kiedyś dzieliła, a dziś łączy.
Z drugiej silne tradycje przemysłowe, które wciąż są żywe.
Do tego bogate życie kulturalne, od teatru lalek po jazz. No i pięknie położenie, góry na wyciągnięcie ręki.
Nie można też zapomnieć o tej mozaice religijnej, o której wspomniałaś na początku. Katolicy, luteranie.
Tak, Bielsko jest siedzibą diecezy cieszyńskiej Kościoła Ewangelicko-Augustowszyńskiego. Kiedyś była też duża społeczność żydowska.
To wszystko ukształtowało charakter tego miasta.
Zostaje takie pytanie na koniec. Na ile ta historyczna dwoistość, to dziedzictwo miasta z pogranicza, wciąż wpływa na jego dzisiejszą tożsamość? Jak Bielsko-Biała wykorzystuje tę swoją unikalną historię w planach na przyszłość?
To jest właśnie ciekawe, jak miasto buduje swoją współczesną narrację na tych fundamentach. Myślę, że to jest coś, nad czym mieszkańcy i władze miasta ciągle pracują. To temat do dalszych obserwacji.
To tyle, moi drodzy. Po więcej filmów i informacji e, dotyczących Chromebooków, Google Workspace'a, e, sztucznej inteligencji, zachęcam Was do oglądania kanału G E G na YouTubie.